Rozmowa po dziewiątej.
Daniel Sawicki, witam w rozmowie po dziewiątej. W naszym studiu Kazimierz Łatwiński, doradca wojewody lubuskiego i radny sejmiku Lubuskiego w jednej osobie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie radny, kłaniam się uprzejmie.
Witam panie redaktorze, witam Państwa serdecznie.
Piękny poranek.
Tak, chociaż chłodny.
Chłodny, no a jaki ma być? Mamy przecież kwiecień, tak?
No ale to tak to już jest, że słoneczko świeci wtedy, kiedy jest zimno.
3 kwietnia dzisiaj.
Taka wyżowa pogoda.
Tak, w takim jesteśmy okresie. Dobrze, panie radny, sprawy poważne. Zacznijmy od wczorajszej rocznicy, kolejnej rocznicy śmierci Jana Pawła II. W całym kraju marsze, wystąpienia o 21:37, też chwila zadumy. Polacy gremialnie wyszli na ulice miast, na ulice wsi. W tym roku w szczególnym charakterze i w szczególnym czasie ten dzień jest obchodzony, ponieważ w atmosferze ataków na świętego Jana Pawła II był obchodzony.
Tak, myślę, że wielu Polaków wyszło również dlatego, że mają po prostu dług wobec Jana Pawła II. Ja chociażby mam w pamięci w czasie drugiej pielgrzymki w 1983 roku mszę świętą na Partynicach we Wrocławiu, gdzie przyszedł milion ludzi i Ojciec Święty mówił nie tylko o prawach Polaków, ale mówił i o obowiązkach. Udzielał wskazówek moralnych, tak? I ten milionowy tłum w ciszy, w milczeniu, z pokorą słuchał słów Ojca Świętego na przykład na temat wartości, jaką jest rodzina, ale również nawiązywał do historii Dolnego Śląska, mówił o wielu postaciach historycznych. Też pamiętam szczególnie spotkanie z młodzieżą, apel jasnogórski, który wspólnie z młodzieżą śpiewał Ojciec Święty na wałach jasnogórskich. To było takie spotkanie dedykowane właśnie młodzieży, gdzie papież doskonale mówił o problemach młodzieży okresu stanu wojennego. Mówił o represjonowanych, o uwięzionych, o aresztowanych. Wypowiadał odważnie słowo solidarność. To nie było wtedy takie oczywiste.
83 rok, przecież to głęboka komuna.
Mówił o głęboka komuna.
To stan wojenny jeszcze wtedy trwał, prawda? Bo to był czerwiec.
To było zaledwie 2 lata po zamachu na Ojca Świętego, gdzie tam no, za tym KGB stało, wszystko na to wskazuje.
Tak.
I Mówił o tym, że młodzież powinna mieć aspiracje, a jednocześnie mówił o tym, ma prawo do lepszego życia, do wielkich aspiracji, a jednocześnie przestrzegał przed demoralizacją. I mówił o tym, nawiązując do historii, kiedy były okresy w Polsce, no szczególnie pewnie miał na myśli okres przedrozbiorowy, kiedy ta demoralizacja doprowadziła do wielkich szkód dla Polaków i dla państwa polskiego. Więc te wszystkie wystąpienia Ojca Świętego były przesycone wielką nie tylko wskazówkami religijnymi, ale czy wskazówkami moralnymi, tak? Ale również Ojciec Święty z wielkim znawstwem nawiązywał do historii Polski, do literatury polskiej. I też warto wspomnieć już w latach 90., kiedy Ojciec Święty już był obecny w polskiej telewizji, właściwie codziennie były jakieś informacje o tym, o wydarzeniach związanych z Ojcem Świętym i jak to było ważne dla ludzi starszych wtedy.
No nie tylko dla starszych, prawda?
Wielu,
Młodzi również
dla wszystkich pokoleń, ale dla ludzi starszych często no, osamotnionych czy chorych, nie mogących wychodzić z domu, ta obecność Ojca Świętego była jakby obecnością członka rodziny.
takim wsparciem prawdziwym, prawda?
I też
Mhm.
pamiętamy, że Ojciec Święty emanował takim optymizmem i taką pogodą ducha. I to też Polacy zapamiętali, dlatego tak tłumnie uczestniczyli w tych marszach.
Ci, którzy w taki haniebny sposób zaatakowali Ojca Świętego, chyba przeliczyli się. Nie sądzili, że tak mocno Polacy wystąpią w obronie swojego papieża. Przypomnijmy, ten atak, no to nie jest przypadek. No, jedna z telewizji założona przez byłych agentów SB przecież dokonała tego słownego ataku po tylu latach na Jana Pawła II.
Dlatego ten atak był atakiem z użyciem takich dobrze znanych narzędzi. Pamiętamy, że w latach 50. szczególnie były takie haniebne ataki na hierarchię kościelną, na Kościół, ale też były ataki na żołnierzy Armii Krajowej, gdzie w sposób taki perfidny nawet osadzano w celach więziennych żołnierzy Armii Krajowej z SS-manami, tak? Mamy przykład Kazimierza Moczarskiego. Po to, żeby dezawuować te osoby, żeby walczyć z polskim patriotyzmem, żeby walczyć z państwem polskim poprzez takie ataki moralne. Też potem w latach 80.
Listy gończe za działaczami podziemnej Solidarności były zamieszczane nieprzypadkowo obok jakichś informacji o potwornych zbrodniach kryminalnych, czy też za właśnie listami za zwykłymi zbrodniarzami. Tak było w prasie dolnośląskiej na przykład, więc to jest użycie pewnych narzędzi znanych, wypracowanych głównie w Rosji carskiej, a potem w Rosji sowieckiej.
Mhm. Nic się nie zmieniło przez dziesiątki lat?
I te metody, wszystko wskazuje na to, że są zaplanowane, że są elementem celowego działania.
Chce pan powiedzieć, że namiestnicy czy pogrobowcy tamtych osób dzisiaj cały czas robią po prostu to samo, nic się nie zmieniło?
Tak. Nie, nie, tutaj te metody wskazują na to, że to są te same metody. To jest
No to jest dramat, jeżeli tak by było.
czerpanie z zasobów doświadczeń właśnie tych nikczemnych działań.
Pytanie, w jakim kraju w takim razie żyjemy, jeżeli do czegoś takiego dochodzić może jeszcze dzisiaj w wolnej, rzekomo wolnej Polsce. Dobrze, zostawiamy ten temat, porozmawiamy o tym, co w ubiegłym tygodniu też działo się ważnego. A tutaj no, wystąpienie pani marszałek Elżbiety Polak atakujące Polskę no, na jednym ze spotkań w Niemczech. Chodzi konkretnie o to, co Polska chce zrobić na Odrze. Chcemy tę rzekę regulować, uzyskać dobre efekty inwestycji. Tymczasem padają słowa o tym, że to chyba Komisja Europejska powinna się zająć, powinna się bardziej przyjrzeć, wręcz żeby zablokować konkretnie te inwestycje.
Trzeba przycisnąć, może nie dosłownie tak, ale wywrzeć nacisk.
Tak. Co pan na to? Pan spotyka na sesjach panią marszałek Polak. No to taka postawa proniemiecka zaskakująca jest.
No to znaczy tutaj jest pewne podłoże ekonomiczne, interesy narodowe Niemiec, bo nie wszyscy wiemy, a pani marszałek powinna takie rzeczy wiedzieć.
Ale to w interesie narodowym Niemiec występuje?
Nie wszyscy wiemy, że tutaj na przykład dużą rolę odgrywają interesy portu w Hamburgu. Tak, wiemy, że port w Hamburgu stocznie, tak, na przykład zamknięto, ale port w Hamburgu jest portem oceanicznym.
To jest jasne, dlatego zamknięto port w Szczecinie swego czasu. Tak. Oczywiście.
To znaczy, że jednostki, te duże jednostki morskie mogą bezpośrednio wpływać do portu w Hamburgu. Jednostki, które płyną na przykład ze Stanów Zjednoczonych, prawda?
Mhm.
Statki oceaniczne. I te polskie działania związane na przykład z terminalem kontenerowym w Świnoujściu mają na celu również poprzez inne wytrasowanie z ominięciem terytorialnych wód niemieckich i poprzez pogłębienie korytarza dojścia do tego nowego portu otwartego kontenerowego w Świnoujściu, mają doprowadzić do tego, że Świnoujście będzie również portem oceanicznym, czyli no, w tej hierarchii portów europejskich ogromnie zyska na znaczeniu.
Tu chodzi o to, że potem dzięki Odrze będziemy mogli spławiać towary na południe Europy na przykład?
I wiemy, że te największe porty są bardzo często lokowane właśnie ujścia rzek, dlatego że te rzeki są takimi autostradami wodnymi, śródlądowymi.
Mhm.
Dlatego też jest idea budowy takiego węzła multimodalnego wraz z portem na Warcie w Gorzowie, gdzie też ten port będzie dostarczał kontenery do portu w Szczecinie i w Świnoujściu. I
Niemcy chcą to zablokować, mówiąc krótko?
to jest sprzeczne z tym interesem takim egoistycznie postrzeganym portu w Hamburgu. I stąd jest ta cała awantura i ten postulat zdziczenia Odry, zablokowania tych inwestycji pod różnymi hasłami. A tutaj myślę, że też jest pewien aspekt, można tak przypuszczać, że jest taki aspekt, że no, wszystko wskazuje na to, że część takich fanatycznych działaczy Platformy Obywatelskiej, no takich jak pan Tusk, czy właśnie pani marszałek,
<laughs> Fanatycy?
no, są takim pasem transmisyjnym. Znaczy, tak wszystko to wygląda. Ja nie wiem, czy tak jest do końca,
Znaczy zakamuflowana opcja niemiecka w Polsce? Już nie zakamuflowana, po prostu jawna opcja niemiecka w Polsce?
ale wygląda na to, że są pasem transmisyjnym. No, są takie opinie, że tego typu właśnie działania blokujące rozwój gospodarczy Polski, no, mogą liczyć na pewne beneficja, ale nie dla Polski, no bo to jest ewidentnie sprzeczne z interesem gospodarczym Polski, z rozwojem gospodarczym, tylko te beneficja, no to polegają na takim nachalnym wsparciu polskojęzycznych niemieckich mediów, na jakimś wsparciu być może, nie wiem, czy tak jest, agentury, na takim
No tam, gdzie są duże pieniądze, interesy narodowe, tam się agentura na pewno pojawia.
budowaniu pozycji politycznej tego ugrupowania, które no, ewidentnie wszystko na to wskazuje, reprezentuje interesy pewne niemieckie. Przy czym trzeba tutaj też uczciwie powiedzieć, że chociażby reakcja takiej wspólnej polsko-czesko-niemieckiej Izby Przedsiębiorców jest taka, że, a ponieważ dotyczy to jakby tutaj obszaru naszego bardziej nadodrzańskiego, jest taka, że ta izba wyraziła stanowisko, żeby nie blokować tych inwestycji na Odrze.
Tak. A kiedy je wyraziła?
To informacja z poprzedniego tygodnia, tak? To można, tak, <coughs> już.
Mhm, czyli już w trakcie tej awantury, tak? Mhm.
Więc to nie jest tak, że wszystkie środowiska niemieckie reprezentują taki pogląd. Przecież jest wielu przedsiębiorców niemieckich, którzy inwestują w Polsce i to jest często bardzo, to są bardzo pozytywne inwestycje. Więc tutaj akurat nawet jakby przyglądając się tej politycznej mapie niemieckiej, pani marszałek Polak ustawia się po stronie tych środowisk, które chcą ostro konkurować z Polską i no, działać na szkodę Polski. Tak?
A w takim razie gdzie się ustawia Janusz Kubicki, nawiązując współpracę z PSL-em w Radzie Miasta Zielona Góra? Powstaje nowy klub PSL Zielona 2050. Krótko na ten temat.
Ja myślę, że prezydent Janusz Kubicki pokazuje, że dla dobra rozwoju miasta potrzebna jest współpraca z różnymi środowiskami i ona jest realizowana. Ona jest realizowana zarówno z klubem i w ogóle z ugrupowaniem Prawa i Sprawiedliwości.
No ale tu z PSL-em zawarł porozumienie.
Jest realizowana z PSL-em, co też dla Zielonej Góry, dla w ogóle aglomeracji zielonogórskiej, dla obszaru funkcjonalnego.
A politycznie przyczek dla Platformy?
No to w takich kategoriach też tak można nazwać. Natomiast chcę zwrócić uwagę, że prezydent Zielonej Góry stara się współpracować z tymi, którzy są gotowi do współpracy. Natomiast Platforma Obywatelska, z tego co obserwuję, co tam się dzieje na radach miasta, ale również z tego, jak do inwestycji rządowych podchodzi zarząd województwa zdominowany przez Platformę Obywatelską, no nie chce współpracować. Udaje często, że współpracuje. Są to działania takie obstrukcyjne, opóźniające. Decyzje są podejmowane pod wielkim naciskiem właśnie samorządowców, tak, którzy są bliżej ludzi i tych samorządowców z samorządów szczebla lokalnego. I stąd, jeżeli ta decyzja ma służyć rozwojowi miasta, lepszej współpracy z województwem lubuskim, to myślę, że należy to oceniać. To daje po prostu pewną szansę na przeciwdziałanie temu blokowaniu rozwoju Zielonej Góry i obszaru funkcjonalnego, zielonogórsko-nowosolskiego obszaru funkcjonalnego.
Mhm. Musimy kończyć. Powiedzmy jeszcze na koniec tylko, że przyjedzie do Polski Władimir Zełenski. To już chyba za 3 dni taka informacja pojawiła się właśnie. No i bardzo dobrze, będzie miał wystąpienie jak Joe Biden, tak? Ten na rynku w Warszawie
Z pierwszych informacji wynika, że to będzie spotkanie na Zamku Królewskim, a ponieważ to nie będzie nie tylko spotkanie z panem prezydentem Dudą, ale również z Polakami i z Ukraińcami przebywającymi w Polsce, I myślę, że to jest bardzo dobra wizyta, która jeszcze potwierdzi jakby naszą współpracę, która w dalszej perspektywie może skutkować bardzo dobrymi relacjami ekonomicznymi, ale w tej najbliższej, obecnej perspektywie służy po prostu naszemu bezpieczeństwu i ta współpraca opiera się o to, że nie chcemy, żeby
z mieszkańcami. Mhm. Stawiamy kropkę, panie radny, bo najpierw to trzeba wygrać wojnę z tym Związkiem Radzieckim, tak się chyba ten kraj nazywa, tak? Bo Rosja to chyba nadużycie by było, nazywając ten kraj normalną Rosją.
Chcemy wygrać tę wojnę po to, żeby nasi młodzi obywatele nie musieli gdzieś w Korei Północnej walczyć w szeregach armii rosyjskiej.
Tak jest. W Korei Północnej w szeregach armii rosyjskiej, co
No, dlatego, że jeżeli
karkołomna konstrukcja, że tak powiem, ale okej, dobrze.
to jest tak, że jeżeli Polska będzie w orbicie wpływów rosyjskich, to polscy żołnierze będą powoływani na różne wojny w Syrii, w Czeczenii, w Korei Północnej, bo tego też nie możemy wykluczyć i wszędzie. Więc takie założenie, że my nie będziemy wspierać Ukrainy, to nas Rosja zostawi w spokoju, jest bardzo błędne.
Nie, no to trzeba chyba naprawdę nie mieć wyobraźni, żeby w taki sposób podchodzić do tej sprawy. Rosję po prostu trzeba skończyć i tyle w tej wojnie. Kazimierz Łatwiński, radny Sejmiku Lubuskiego, doradca wojewody lubuskiego, moim państwa gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu za uwagę.
Za uwagę dziękuję państwu, Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.